Siemandero, kochani, dzisiaj jedziemy na Openera. Nie, co ja... Jedziemy na Coachella! Nie wiem, czemu powiedziałam Openera. Sorry. A więc tak, właśnie się szykujemy i mamy półtorej godziny jazdy tam, więc no, się ogarniamy i będziemy zaraz jechać. Ogólnie patrzcie, tutaj wszystkie samochody, czarne, białe, szare i to nasz rumak wypożyczyła Emilia. Miałyśmy się nie wyróżniać, no ale wyszło jak wyszło. Ej, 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 gdzie idziemy, panienki?
Na Coachella Day two.
Oh yeah. Jeżeli chcecie podwózkę na teren festiwalu, oto proszę, rowerki. Zapytałyśmy się o cenę tych rowerów. Kosztuje to piętnaście dolarów za osobę, więc chciałyśmy to zrobić, ale to chyba nie nasze koszta, więc no, podziękujemy sobie. No tutaj jak macie punkt jakby wejścia, to sprawdzają bransoletki i macie specjalne miejsce, gdzie skanujecie, no i tak wiedzą, czy macie legalną bransoletkę, czy podróbę. No tutaj oczywiście szpanera, wszyscy foteczki robią. Tutaj stacja Neutrogeny i macie tutaj filtr pięćdziesiątkę z pompeczką, więc no żeby się nie spalić. Ogólnie tutaj za mną jest sklepik z rzeczami artystów. E, właśnie kupujemy koszulkę dla kolegi, więc no stoimy tutaj w kolejce. Jak widzicie, spory ten namiot. Wczoraj właśnie Emilka kupiła bluzę Coachelli. Patrzcie, jaka piękna, brązowa, z całą rozpiską artystów.
Taka piękna.
Piękny zakup, Emilio, piękny.
I przy, przód taki, proszę bardzo.
Tu taka Coachellka, o.
I Emilka też piękna.
Piękna Emilka, piękna bluza. No słuchajcie, taki upał, musiałyśmy lemoniadę zamówić.
Lemoniadka z prądem.
Patrzcie, jaka akcja tutaj przed koncertem. Sprzątanko. Tego na Openerze nie mamy niestety. <laughs> O!
Work, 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 what, what, Cali, what, Cali, what, Cali, what? I said, okay, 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 don't get my infatuation and translate into another form of.
Wade in the water, face possibly.
Come, tell 'em, Flacco. I don't rock Chanel, I rock Channel. Hell no, this ain't a purse, this is action. Bless.
Don't leave, it's my fault. When it all comes crashing down, I need you.
Wiedziałyśmy, co robiłyśmy wczoraj. Wcześniej wyszłyśmy dziesięć minut i normalnie można było iść. A teraz?
A teraz?